Cześć, jesteś na kanale Mirella Planuje. Oglądasz drugi z czterech odcinków o Normandii, którą udało nam się zaplanować z przyczepą kempingową. Francja kojarzy się z Paryżem, Lazurowym Wybrzeżem. Zdecydowanie mniej się mówi o regionie Normandii. W dzisiejszym odcinku zobaczysz stolicę Normandii, Rouen. To właśnie tutaj zobaczysz stare kamienice, które okazują się największą atrakcją miasta. Następnie pokonujemy trzysta kilometrów, aby dostać się na półwysep Cotentin, gdzie surowa dzikość wrzosowisk i nadmorskiego krajobrazu pokazuje czyste piękno oryginalnego normandzkiego świata przyrody. W okolicach zatrzymujemy się na fajnym pięciogwiazdkowym kempingu, który znajduje się przy samej plaży. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z filmikami. Zatem zapraszam na film. Dzień dobry, Normandia, dzień trzeci. Dzisiaj w planie mamy Rouen, jest to stolica Normandii. Także już spakowaliśmy przyczepkę, w sumie wszystko jest gotowe. Przyjedziemy z Rouen i będziemy się kierować już do następnego kempingu. Ale w związku z tym, że tutaj ten kemping zgodził się, żeby zrobić check-out po godzinie szesnastej, także mamy cały dzień, nie musimy płacić za kolejny kemping. Plan jest taki, że do Rouen mamy godzinkę czasu, także przyjedziemy, zjemy obiadek i tak naprawdę gdzieś sobie wyjedziemy o siedemnastej, dzieciaki będą spać w aucie i po prostu dojedziemy gdzieś tam w okolicy naszego kempingu, gdzieś będziemy spać na stacji i rano po prostu podjedziemy sobie już na kemping, gdzieś przypuśćmy o dziesiątej, czyli jutro rano będziemy dojeżdżać na kemping i będziemy po prostu mieć nową dobę od rana, a już po prostu nie będziemy płacić za noc. Także to powiem Wam, że też jest super opcja. Też trzeba troszkę kombinować, tak naprawdę też nie ma sezonu. Ludzie zgadzają się na wcześniejszy check-in i późniejszy check-out, nie dopłacając, także to też jakby jest dla nas na plus. Ekipa gotowa?
Tak!
Gdzie jedziemy?
Rouen!
Rouen to położona nad Sekwaną historyczna stolica Normandii. Najpopularniejsze atrakcje zamykają się w granicach Starego Miasta. Stare miasto słynie z barwnych domów wzniesionych techniką szachulcową, która dodaje niesamowity urok tego miejsca. Magię temu klimatycznemu miastu z pewnością dodaje najstarszy na świecie zegar astronomiczny z tysiąc pięćset dwudziestego siódmego roku. Katedra Notre Dame należy do najwspanialszych gotyckich obiektów sakralnych, która jest najwyższa we Francji. Zrobiliśmy sobie tutaj taką pauzę przy katedrze Notre Dame, która robi naprawdę ogromne wrażenie. Każdy detal kosztował naprawdę dużo pracy.
Jest możliwość zwiedzenia Rouen taką kolejeczką. Cena takiej kolejki to jest koszt dla rodziny dwadzieścia euro, ale my wybieramy tutaj spacer, także tylko informacyjnie dla osób, które są w Rouen i chcą zwiedzić to miasteczko. Jestem ogromnie zaskoczona tym pięknym miasteczkiem, robi naprawdę ogromne wrażenie. Weszliśmy do katedry Notre Dame, wstęp jest bezpłatny i jest to jeden z obiektów bezpłatnych, który naprawdę też robi ogromne wrażenie. Spacer z dziećmi zajął nam około dwóch godzin, na spokojnie dwie godzinki trzeba przeznaczyć, także serdecznie polecam. Dobra, jesteśmy gotowi do następnego miejsca. Jesteśmy spakowani już. Przed Rouen spakowaliśmy wszystko. A także teraz przyjechaliśmy, tylko dopakowaliśmy dach boxa. Czy to wszystko jest wzięte? Biorę śmieci i lecimy do e, kolejnego kempingu. No i tak szczerze powiem Wam, już kończąc tutaj tą przygodę na tym kempingu, e, serdecznie polecam ten kemping, jest czysty, kemping naprawdę godny polecenia. Cena najważniejsza, dziewiętnaście euro za noc. Także naprawdę to jest bardzo, bardzo fajna cena. Właśnie dojeżdżamy do jednych z popularnych mostów w Normandii. Most o wysokości dwustu piętnastu metrów, rozpięty nad bagnistymi rozlewiskami Sekwany, który łączy dwa miasta, Honfleur i Havre. Słuchajcie, na trasie do następnego kempingu zatrzymujemy się na dziko na parkingu. Udał się nam taki fajny parking w sumie koło stacji benzynowej z miejscami dla przyczep kempingowych, autobusów, osobówek i za mną w ogóle jest taki zameczek. Tak właśnie trochę zaobserwowałam i tam chyba ktoś mieszka, bo światło się z tyłu pali. Tutaj spędzamy nockę i rano wstajemy i chcemy właśnie dojechać do naszego kempingu. Wtedy omijamy po prostu nocleg. Także jeżeli będziecie w okolicach, możecie się zatrzymać, żeby też chwilę na pauzę z dzieciakami albo po prostu na nocleg. Zaraz idziemy spać i jutro rano wstajemy, zjemy śniadanie i będziemy jechać na kemping The Grand Large. Jutro nowy dzień, nowe wyzwania i nowe miejsca do zobaczenia. Dzień dobry, my jesteśmy już po śniadaniu, żegnamy naszą miejscóweczkę na dziko. Jeżeli będziecie w tych okolicach, tutaj w opisie podam link do tego parkingu. Także za dnia pokażę Wam jeszcze tą szybką miejscówkę. E, tutaj jest właśnie miejsce na przyczepy czy kampery, tutaj na autobusy.
Tu zaparkowaliśmy, także tutaj można sobie wycofać, jeżeli ktoś ma naprawdę bardzo dużo, dużą przy, przyczepę. Tutaj mieliśmy miejsce do, do zjedzenia, bardzo przyjemnie. Także zobaczcie, jest to naprawdę bardzo dużo miejsca. I to jest miejsce przy stacji benzynowej. My się zbieramy do kempingu, mamy około godzinki drogi. Także tutaj macie ten parking. Tu jesteśmy już spakowani. Tu wychodzicie i macie stację po prawej stronie. Właśnie dojechaliśmy do kolejnego kempingu. Właśnie Jarosław nas zameldował. Dostaliśmy takie ekstra miejsce przy samym morzu. Mimo tego, że nie widać tego morza, może lepiej, bo rzeczywiście jest taka górka, która osłania nas od wiatru. Tu jest nasze miejsce, dosyć duże. Jareczek parkuje moverem przyczepkę. Tutaj jest nasza miejscówka, a tutaj już jest wejście do morza. I w sumie wszystko sprawnie nam poszło, to już na swoim miejscu. Tak z wszystkim zajęło nam czterdzieści pięć minut, także jesteśmy już gotowi. Także jesteśmy już rozłożeni. Idę teraz zobaczyć kemping, idę umyć te naczynia, bo to zostało akurat z wczorajszego nocowania na dziko. Tu już też wszystko w miarę posprzątane. Proszę Państwa, dzisiaj szef kuchni serwuje makaronik z sosikiem italiano, z kurczaczkiem i kukurydzą. Proszę bardzo, proszę, proszę bardzo, proszę bardzo. Szybki obiad. Lecimy. Chciałabym Wam pokazać, jak wygląda kemping. Z kempingu jesteśmy bardzo zadowoleni. Jest to kemping pięciogwiazdkowy, bardzo przytulny i bardzo zadbany. Na tyle, że każdy tutaj szczegół jest naprawdę dopracowany. Na terenie kempingu jest placyk zabaw dla dzieciaków. Także wychodzimy z naszej parcelki i od razu po prawej stronie mamy wyjście do morza. Jest to pierwszy nasz kemping, gdzie naprawdę mamy bardzo bliziutko do morza.
But you look at me like you know something I don't. It's almost like you see where this thing's gonna go.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z kempingu. Jest naprawdę bardzo przyjemny i bardzo dużo atrakcji dla dzieciaków. Także dzieciaczki się nie nudzą, bo mają dostęp do placu zabaw, mają dostęp do basenu. Przede wszystkim plusem jest to, że basen jest ogrzewany. Woda w basenie ma około trzydziestu stopni. Także też zaraz pójdziemy na basen z dzieciakami. Sala z ping-pongiem, są dmuchawce, mogą dzieciaki poskakać. Chciałam Wam tylko pokazać basenik szybciutko, bo jesteśmy akurat.
Dzieciaki się kąpią. Tutaj bliżej mnie jest taki basenik czterdzieści centymetrów wody. Dalej jest takie mini jacuzzi i tutaj po lewej stronie taki już głębszy basenik dla dorosłych. Tutaj po lewej stronie jest basenik otwarty. Ale nikt się nie kąpi, bo na, na zewnątrz jest około czternaście stopni. Tutaj dzieciaczki mają takie dmuchańce do skakania. My idziemy włączyć pranie. Dzieciaki mają po bagiecie, odebraliśmy pieczywko. Fajnie, że można sobie zamówić na recepcji. Świeżutkie, nie trzeba jeździć. Sklep jest pięć kilometrów, także nie trzeba z rana się zrywać i, i kupywać, i kupywać pieczywko.
You've been playing around,
Powiem wam, że tutaj też bardzo wszystko zadbane, naprawdę czyściutko, pach, pach.
keep holding back, trying not to crash right into you. But you look at me like you know something I don't. It's almost
Wzięliśmy sobie kawusie i mamy tutaj taką fajną miejscówkę, są ławeczki. Zrobiliśmy sobie kawkę
and well, I think you might be right.
z takim widoczkiem.
I'm thinking maybe I'm way past the point of no return. I'm running traffic lights to spend a little time.
Jesteśmy na półwyspie Cotentin. I teraz tak, nasza miejscówka, tutaj dostaliśmy mapkę z recepcji. Tutaj jest nasza miejscówka, to jest miejscowość Les Pieux, Pieux.
Już.
My y, planujemy tutaj dostać się na ten cypelek, na samą górę i po drodze mamy parę punktów widokowych, parę punktów do zwiedzenia, także zobaczycie w tym materiale. Stawiamy tutaj autko i idziemy na ten punkt widokowy z widokiem na wydmy.
I start prophesizing that you'll wreck my life and leave me high and dry, yeah. But you look at me like you know something I don't. It's almost like you see where this thing's gonna go. Well.
Byliśmy tutaj, sobie zeszliśmy tą dróżką. E, bardzo fajny teren spacerowy. Słuchajcie, Jaro dronikiem wyleciał. Alanek, wracaj, zobaczcie, jak pięknie, jak zielono. Naprawdę kapitalny widok, kapitalne miejsce dla, na spacery, na spacerki z, z, ze zwierzątkami. Przepięknie, polecam, polecam zaparkować sobie autko tak jak my. E, jeżeli macie więcej czasu, możecie przejść przez te całe wydmy do końca e, plaży. Możecie zrobić tak jak my do połowy. Zobaczcie, no przepięknie to wygląda, naprawdę. Zmęczyłeś się? Johnny, zmęczyłeś się? A gdzie ty masz buty?
Nie wiem.
O. Chodź. Jesteśmy już w kolejnym miejscu, jest to punkt widokowy, taras widokowy Bourg, tutaj z restauracją. Dojechaliśmy sobie do końca, sama natura, bez żadnego zagospodarowania, tylko restauracja, naprawdę cudowna zieleń. Tu właśnie zaparkowaliśmy, to jest ta restauracja i tutaj w dół można przejść tą ścieżką. Super miejsce na trekking, powiem Wam, że no z moimi dzieciakami to ciężko. Super miejscówka, widzicie, tutaj są te ścieżki spacerowe. Szumem morza, śpiew ptaków. Można się wyciszyć od miasta, od chaosu i cieszyć się wakacjami. Z dzieciakami to strach, naprawdę. Także oni zostali na górze. A tutaj przeszłam sobie od tej restauracji tą ścieżką naokoło. Rewelacja. Super miejsce, naprawdę. Tutaj już musiałam kurtkę założyć, bo troszkę wieje. Dobra, idę do Jara. Poproszę go, żeby jeszcze dronem wystartował, żebyście zobaczyli widok z góry. Jaka piękna jest Normandia. Jechaliśmy stąd, tu jest nasz kemping, tutaj zatrzymaliśmy się na tych wydmach. Później następny punkt widokowy tu był tutaj i teraz dojechaliśmy do tego cypelku i prowadzi tutaj nas droga. Także tutaj zaparkowaliśmy autko i idziemy sobie tutaj tą dróżką z przepiękną scenerią. Oj, bardzo się cieszę, bo w sumie to mąż mnie namówił, żeby zobaczyć tutaj te, te rejony koło kempingu, bo planowałam dzisiaj co innego. Także zrezygnowaliśmy dzisiaj z tych top punktów polecanych w Normandii i skupiliśmy się dzisiaj na tym półwyspie. Także to naprawdę była bardzo dobra decyzja, bo jest tu naprawdę bardzo przyjemnie, jest tu bardzo sielsko, nie ma tłumów, także dzisiaj wygrała natura.
Słuchajcie, dzisiaj zebrało się trochę osób na kempingu, trochę kamperów, trochę przyczep dojechało. I wychodzę tutaj z parcelki, zobaczcie, mamy dzisiaj taki przepiękny zachód słońca. Zobaczcie to. Przepiękne miejsce, przepiękny zachód słońca. E, jesteśmy przeszczęśliwi, że mogliśmy być na tym kempingu. Jest naprawdę bardzo ładnie.
I jeszcze w domu się jeden dzień na basen.
Tak, a, a powiedz mi, pa, panie profesorze, niech mi pan powie, czy kemping się podoba?
Co? Tak?
Czy kemping się podoba?
Bardzo.
Ten kemping z kartą A C S I kosztuje dwadzieścia pięć euro za parcelkę, ale dodatkowo na tym kempingu doliczają sobie opłatę za dziecko. Za dziecko to jest pięć euro za dobę. Czyli zapłaciliśmy siedemdziesiąt euro za dwie doby, także wymeldowanie jest o dwunastej. Jesteśmy już spakowani i będziemy się kierować do następnego kempingu. Także uważam, że jest to naprawdę cena adekwatna do tego, co tutaj można skorzystać z tych wszystkich atrakcji dla dzieciaków, bo naprawdę jest na wysokim poziomie. Ja Jarosław podjechał, wylewa wodę z toaletki. Jesteśmy już gotowi? Wszystko? Dobra. To lecimy.
No, it's never been the right time. Like we're holding back the storyline. And I'm waiting at the end of the night, thinking of you.